Witam i o zdrowie pytam, jak tam po świętach? Łatwo było wam wrócić do świata żywych, czy tak bardziej jak u mnie nie mogliście się przestawić? Dzisiaj środa, a jak środa to wiadomo, ślub od pierwszego wejrzenia i dziewiąty odcinek siódmego sezonu. Ten dziewiąty odcinek zaczął się niespodziewanie od wyboru smaków ducha puszczy, czyli podlaskiego bimbru. Tak dopisywali smaki do listy, że stwierdzili, że wezmą busa z naczepą. No co zrobisz, że oboje lubią sobie golnąć, no nic nie zrobisz. Później Agnieszka, mąż i duch puszczy wybrali się do kolejnych znajomych męża w odwiedzinki. Wspólnie dyskutowali o upływającym czasie, wspominając Heraklita z Efezu, z którym już się nie napiją, a szkoda, bo mieli bimber. Znajomi Kamila twierdzili, że szukał takiej życiowo ogarniętej dziewczyny i że jest zadowolony z tego, co znalazł mu TVN. Agnieszka przyznała, że mąż nie kwapi się do pokazania jej miasta, w którym teraz będą mieszkać, więc koleżanka Kamila zaoferowała jej wypad na kawkę. Nazajutrz Agnieszkę odwiedziła, jak twierdzili, ich wspólna koleżanka Zuzia i pokazała jej, gdzie może sobie dorobić klucz do mieszkania męża. Agnieszka cieszyła się, że Zuzia jadąc autem pokazywała jej więcej niż jej mąż, typu gdzie iść na wosk, albo na oczyszczanie. Później przejęła ją siostra Kamila. Siostra Kasia z przerażeniem zapytała, czy Agnieszka po jej urodzinach wraca już do Białegostoku, bo jeśli tak, to będzie musiała dać Kamilowi kilka dni wolnego. Siostra Kasia przed kamerą czuła się jak ryba w wodzie i stwierdziła, że młode małżeństwo dogaduje się świetnie. Przy okazji Agnieszka odbierała mężowi pranie z pralni, a płaciła siostra Kasia. W sumie niech się mężowi na coś przyda, jak i tak u niego siedzi. Agnieszka wyznała Kamilowi, że tęskniła i patrzyła na niego wymownie, aż ten powie, że on też. Widać, Kamil nie jest aż tak wylewny i bardziej interesowało go, co Agnieszka robiła z jego znajomymi. Wtem do drzwi zapukała psycholog Karolina, z którą Agnieszka się nie znała i się jej przedstawiła. Psycholog Karola przyznała, że na początku eksperymentu Agnieszka zaznaczyła, że nie chce zmieniać siebie i swojego życia dla partnera i tym razem miało być inaczej, jednak obserwując to, co robi, czyli wszystko to, co chce Kamil, psycholog postanowiła zainterweniować. Szkoda, że i w prawdziwym życiu nie ma takich psychologów, którzy was obserwują i wkraczają, kiedy widzą, że robicie coś, co wam zaszkodzi. Ogólnie spoko, że ona wkracza nie po to, żeby ratować ich związek za wszelką cenę jak Chorzewska, ale po to, żeby ratować Agnieszkę przed powielaniem błędów przeszłości. Agnieszka twardo przekonywała psycholog, że tak jest lepiej, a Kamil i tak robi bardzo dużo od siebie, pozwalając jej dorobić sobie klucz do jego chaty i dając jej dwie półki w szafie. Mówiąc to, instynktownie ściągała z palca obrączkę. Dołączył do nich Kamil, który wyznał, że zdaje sobie sprawę, że jeżeli Agnieszka się przeprowadzi, a on niczego do niej nie poczuje, co oznacza, że na ten moment niczego do niej nie czuł, jak przypuszczali widzowie, to będzie mu głupio z nią zerwać, bo przecież tyle dla niego poświęciła. Kiedy psycholog została sama z Kamilem, zwróciła uwagę, że są starym dobrym małżeństwem i ominęli etap zakochania i flirtu. Karolina zasugerowała, żeby może Kamil przestał być tylko mężem i zaczął Agnieszkę zabiegać, kupił jej czasem kwiatek czy coś, a on przyznał, że spróbuje to sobie wrzucić do i tak pełnego kalendarza. Fajna ta psycholog, ale trochę za miła. Brakuje Mosaka, on by przyszedł i ich opierdzielił. Ja teraz nadrabiam czwarty sezon, to jak usłyszałam, jak on mówi o uczestnikach, typu jak się nabijał, że ten Adam taki brzydki, niech wraca zamiast Chorzewskiej. Dorota i Piotr w końcu dojechali do niezwykle ukwieconego domu z kostki z PRL-u. Piotr zapytał, co dać dla teściowej, a Dorota stwierdziła, że zdecydowanie kwiatki. Rodzice czekali na córkę już na progu, a psy mało jej nie zjadły z tej radości. Tata Doroty stwierdził, że Piotr jest bardzo uległy w stosunku do Doroty, że nawet je z nią wegańskie jedzenie. Teść już mu powiedział: daj spokój chłopie, jedz mięso. Później przyszło wegańskie i niewegańskie ciasto i Piotr powiedział, że spróbuje obu, ale teść mu wytłumaczył, że tylko po jednym kawałku na osobę. Zarówno Piotr, jak i teść stwierdzili, że początek jest świetny i dobrze się dogadują. Po obiedzie Piotr i Dorota wybrali się na spacer po Starym Mieście w Lublinie. Szkoda, że nie wcześniej, może akurat by trafili na Adama i Patrycję. Mąż koniecznie chciał wspólne zdjęcie, więc Dorota z oporem zgodziła się mówić: no dobra, jak muszę. Po co mu te dowody ich małżeństwa? Cyfrowe zdjęcie nie tak łatwo zniszczyć. Piotr obawiał się rozłąki z Dorotą, ona zaś była ciekawa, czy będą za sobą tęsknić. Widzowie byli ciekawi, czy Piotr ma coś z zatokami, bo mówi przez nos, oddycha przez usta, zawsze jest taki lekko rozdziawiony jakby. Tutaj wtrąciła się Chorzewska, która na zatokach się nie zna, ale stwierdziła, że rozłąka Piotra i Doroty w tym momencie jest absolutnie beznadziejnym pomysłem, bo małżeństwo na odległość ma sens tylko kiedy ludzie już wiedzą, że chcą ze sobą być i się kochają, a nie jak znają się 2 tygodnie, rozstają się na kolejne 2, po których pada decyzja, czy zostają w małżeństwie. Piotr kazał Dorocie patrzeć na rodziców z dziećmi, żeby zapamiętała, jak będzie biegał z ich dzieckiem o imieniu Helenka, które lada dzień miała urodzić mu Dorota. Zanim zdążyli omówić, czy to dziecko sobie wydrukują w 3D czy co, produkcja zawiadomiła Chorzewską, że chcą zepsuć jej eksperyment, więc ta złapała za telefon i zadzwoniła do krnąbrnego małżeństwa, pytając, co jest.
mówiąc, że ona się nie zgadza na coś takiego i że mają coś wymyślić, żeby spędzić więcej dni razem. Chorzewska rozłączyła się, a oni siedzieli patrząc na siebie pytając, kto pójdzie na kompromis. Dorota z góry zaznaczyła, że ona musi wrócić do pracy, więc Piotr powiedział, że spróbuje pogadać i dostać urlop. W rezultacie czego Dorota wzięła urlop na najbliższy tydzień, a Piotr miał go wziąć na kolejny, ale jadąc samochodem Piotr stwierdził, że to jego zdaniem jednak bez sensu, bo widzi, że Dorota potrzebuje od niego przerwy, a on nie chce przetrwania tylko do końca eksperymentu, ale faktycznego bycia ze sobą, więc jeśli teraz na siłę zostaną razem, to pewnie rozstaną się po eksperymencie. Dorota zażyczyła sobie, żeby Piotr mówił jej wszystko, więc on faktycznie tak robił i wyznał, że boi się, żeby to wszystko nie przerosło jego, bo widzi, że w Dorocie już się wszystko gotuje. Piotr wyznał Dorocie też, że jak już jej przejdą te emocje, to chce z nią porozmawiać o ich bliskości, bo chce wiedzieć, na czym stoi. Dorota natomiast wyznała, że dla niej jest za wcześnie na intymne zbliżenia z Piotrem. Przeszkadzała mu także sierść zwierząt Doroty na ubraniach. Dorota natomiast zdawała sobie sprawę, że nie mają fundamentów i każda mała rzecz mogła to małżeństwo zabić. Adam i Patrycja zaczęli odcinek od wycieczki do warzywniaka. Adam zaproponował kalafiora, co spotkało się z niezwykłym entuzjazmem Patrycji, która zapragnęła, żeby mąż ugotował jej kalafiora. Adam wyraźnie marzył o zupie, ale jako że Patrycja o niej nie marzyła, to zrezygnował. Patrycji nie pasowało to, że mąż rezygnuje z zupy dlatego, że nie będą jeść jej razem. Czy zupa zakończy ich związek? Już nieraz w historii Polski zasłona zupa położyła się cieniem na czyimś związku. Patrycja nie chciała faceta, który będzie jej przytakiwał i na wszystko się zgadzał. Ja nie rozumiem, co z tymi kobietami, ja to bym chciała, żeby mój mąż na wszystko się zgadzał, bym sobie żyła jak pączek w maśle. Tutaj wypowiedziała się nowa psycholog Karolina, że Adam nie wierzy, że ktoś może go zaakceptować takim, jakim jest i dlatego unika wszystkiego, co mogłoby ich poróżnić. W domu babci Patrycji nie spodobało się, w jaki sposób Adam robił szpinak i stwierdziła, że następnym razem robi sama, bo to jest bez sensu. Adam patrzył na Patrycję pytającym wzrokiem, nie wiedzą, czy chce się z nim pokłócić, czy o co chodzi. Patrycja wyznała, że stresuje się myślą, gdzie będą mieszkać i dlatego jest poddenerwowana. Wyznała jednak, że nie wie, czy Adam zdaje sobie z tego sprawę i dalej się do niego czepiała o wszystko. Pyśka wymyśliła sobie, że wkurzy Adama do tego stopnia, że sam zaproponuje, żeby porozmawiali, o co jej w ogóle chodzi. Świetny plan, ale trzeba by spytać mistrzów planowania z Włocławka, czy by to klepnęli. Jako że żadne z nich nie potrafiło zainicjować rozmowy, zadzwoniła do nich psycholog Karolina.
Nie, że nie mogłaby do nich przyjechać, bo przecież wszyscy byli w Warszawie, ale po prostu nie zmieściliby się w trójkę plus kamery do kawalerki babci. Patrycja nawet nie chciała myśleć o przeprowadzce w Lubelskie, bo od razu zaczynała płakać, bo bała się, że psychicznie nie poradzi sobie z przeprowadzką i mieszkaniem z mamą Adama. Adam natomiast przyznał, że z góry zakłada, że nie znajdzie pracy w Warszawie, a nadal chce być kamieniarzem i nie zamierza tej pracy w Warszawie nawet szukać, bo on już wie, że to Patrycja musi przeprowadzić się do Bełżyc. Po rozmowie z psycholog siedzieli i patrzyli w okno, bo żadne z nich nie chciało zaczynać szukać pracy, żeby jej przypadkiem nie znaleźć i nie musieć się przeprowadzać. W zwiastunie kolejnego odcinka widać było, że i w końcu zaczną się schody, Patrycja będzie na skraju wybuchu, a Dorotę i Piotra czeka poważny kryzys zaufania, co oznacza, że wkraczamy w fazę drugą małżeństw z TVN-u. Jak myślicie, co wywoła kryzys u Doroty i Piotra? Czy Adam i Patrycja zdecydują, gdzie będą mieszkać i czy Kamil zacznie zabiegać o względy Agnieszki? Dajcie znać w komentarzach. Film z odcinka Zerowego Rolnika już jutro, a tymczasem bye bye.